Środkowo-wschodniej, żeby stworzyć równowagę dla obu potęg, które mamy z lewej i z prawej strony, ze wschodu i zachodu. I tu zaczyna się mówić o tym, żeby stworzyć na przykład na ziemiach niemieckich państwo łużyckie. NSZ jest bardzo gorącym orędownikiem obrony Słowian, tych, którzy zostali jeszcze w zwartej masie na terenach późniejszej NRD, gdzie dzisiaj są rozbici, zamyka im się szkoły, niszczy im się struktury autonomiczne, germanizuje się ich szybciej, mimo że 1000 lat przetrwali, to w tej chwili jest to mniejszość, która zanika, ale w latach 40. ta mniejszość jeszcze była silna. Polska konspiracja, szczególnie konspiracja narodowa, miała z działaczami łużyckimi bardzo ścisłe kontakty. Powoływano komitety, drukowano dla nich prasy w języku serbo-łużyckim, działacze polityczni byli tu szkoleni, edukowani, przechowywani na naszych ziemiach, tam nie było dla nich miejsca. To jest dzisiaj zapomniane. Wtedy to był problem żywy i jeszcze możliwy do realizacji. Czyli na zachodzie był cel czterokrotne skrócenie granicy polskiej z Niemcami, natomiast utrzymanie granicy traktatu ryskiego i dalej doprowadzenie do takiego porozumienia między państwami, które leżą między tymi dwoma potęgami w różnej konfiguracji. No to było wielowariantowe. W niektórych wariantach pewne państwa były uwzględniane, w innych nie. Te szczególnie leżące na skraju, typu na przykład Rumunia. Czy będzie w tym sojuszu, czy nie będzie. Ale ściśle zakładano na pewno Polska, Czechy i Słowacja. Zakładano, że twór pod nazwą Czechosłowacja w samoistny sposób się rozpadnie, co zresztą stało się po roku 90, że powstały z tego dwa państwa narodowe, a nie jedno. Oni już wtedy przypuszczali, że albo zachowa się Czechosłowacja, dobrze, będzie jedno państwo, ale prawdopodobnie będą dwa twory państwowe, i Czechy, i Słowacja, bo na dłuższą metę oba te narody chcą żyć oddzielnie. To wtedy już widziano. Państwa bałtyckie, Finlandia, Węgry, które miały być bardzo silnym centrum tego organizmu, bardzo ścisłym sojuszu z Polską, i państwa południowo-słowiańskie, to co później, z czego powstała Jugosławia. To miała być konfederacja, później już nazywano to Unią, gdzie miała być wspólna polityka zagraniczna, wspólna polityka gospodarcza typu Unia Celna i rozwijanie gospodarki, armie narodowe, ale szkolone jednolicie, Według jednego wzoru we wszystkich państwach i na okres, gdy byłoby to wymagane jakimś zagrożeniem zewnętrznym, pod jednym, jednolitym dowództwem, czyli armie narodowe państwowe, ale połączone na okres zagrożenia, na okres jakiejś wojny. Czyli te postulaty, które właściwie po wojnie w Unii Europejskiej mamy wszystkie, od tego się zaczęło, od tego się to wszystko rozwija. Tylko że to miało być oparte na tym, o czym w preambule mówiła Unia Polsko-Litewska w Horodle. Jeśli ktoś z Państwa pamięta, czym się ta Unia zaczyna. Zaczyna się słowami w imię miłości bliźniego. Nie na zasadach interesów szemranych, korporacji, tworów ponadpaństwowych, tylko tak jak wszystkie 7 polskich unii, które mieliśmy, bo nie tylko z Litwą unie były, wszystkie były w imię miłości bliźniego. Równy z równym. Słabszy organizm w takiej unii jest traktowany równorzędnie i ma takie samo prawo głosu. I tak jak istotą Polski pierwszej Rzeczpospolitej, Złotego Wieku, jeszcze później, co zdawało egzamin przez ponad 100 lat, było liberum veto, czyli że była wymagana pełna zgoda wszystkich, którzy się porozumiewali i obrady do tego czasu, aż osiągnięto kompromis, tak widziano również ten twór nowy ponadpaństwowy. Nie to, że będzie komisarz wywodzący się z formacji maoistowskiej, że będzie komisarz do spraw zagranicznych z jakichś promoskiewskich ugrupowań, którzy jeszcze mówią, że ich przeszłość to przecież to zaszczyt być maoistą za młodu, prawda? Tak mówi niejaki Barroso. Jaki zaszczyt? Czy był bardziej krwiożerczy ustrój na świecie oprócz maoistów? Stalinizm do pięt im nie dorastał, Chińczykom. Do pięt. Chiński komunizm był gorszy. Jeśli ktoś w Europie był rzecznikiem Mao Tse-tunga, to dziękuję bardzo, że był moim przywódcą i tworu, który ma nade mną panować. W naturalny sposób takie osoby powinny się same udać na margines po pokutę, co najmniej. A my mamy szlachetne odruchy młodych ludzi, którzy z pozycji lewackich w tej chwili rządzą Europą. Były problemy, co zrobić z Litwą. Wiadome były, znane były zagrożenia, jakie z tym się wiązały, z Litwą międzywojenną. Jedni chcieli Litwy w tym tworze na prawach pełnoprawnego członka, inni widzieli to inaczej, że ponieważ Litwa jest albo narzędziem niemieckim, albo sowieckim, to trzeba będzie ją traktować w jakiś sposób specjalny, czekać z nimi kilka, kilkanaście lat, aż sytuacja na Litwie się unormuje. Ale to jest jeden z postulatów oczywiście. Litwa nie byłaby pozostawiona sama sobie. I ten program jest cały czas rozwijany. On jest publikowany. O tym się żywo w podziemiu dyskutuje. To jest jedna z tych dwóch rzeczy, o których mówiłem.
które przyciągają ludzi do tej organizacji, czyli program polityczny, ustrojowy, czyli linia Odry-Nysy Łużyckiej i program w ogóle europejski jako taki. A druga rzecz, która fascynowała ludzi, którzy przechodzili albo przychodzili do NSZ-u, to jest poziom szkolenia wojskowego. Narodowe Siły Zbrojne we wszystkich zorganizowanych przez siebie powiatach, a powiat jest odpowiednikiem struktury organizacyjnej obwodu Armii Krajowej, wszędzie mają szkoły podchorążych i szkoły oficerskie, otwarte dla żołnierzy innych organizacji, bo w podchorążówkach NSZ-owskich szkolą się także akowcy i także dachowcy. I mamy na to konkretne dowody. Natomiast jakość tych szkół w podziemiu się wyróżnia w sposób niezwykły. Podchorążówka w Narodowych Siłach Zbrojnych trwa na ogół od 6 do 8 miesięcy. Gdzie indziej to są 2-3 miesiące. Tu jest do kilkunastu przedmiotów, które każdy elew musi zdać przed komisją zawodowych przedwojennych oficerów. Do tego po tym przeszkoleniu, po zdaniu egzaminów jest szkolenie praktyczne, skierowanie do oddziałów partyzanckich na kilka tygodni. Jak już coś umiesz, jak się czegoś nauczyłeś, to teraz pokaż, jak to zastosować na co dzień, dzień i w nocy, będąc w konspiracji, ale już tej walczącej. Do tego cię uczymy, do tego cię szykujemy. To teraz jak chcesz być w pełni podchorążym i dążyć do uzyskania stopnia oficerskiego, to pokaż, jakim jesteś żołnierzem. Ci ludzie w oddziałach dostawali w kość. Żołnierze ich nie lubili, bo to jest ten, który będzie w przyszłości nad nami. Od zawsze była pewna zazdrość, bo tu był wymagany cenzus wykształcenia, musiała być matura do szkoły podchorążych i tak dalej. Ale wszyscy sobie to bardzo cenili, z którymi rozmawiałem, że przez to, że przeszli przez tą szkołę partyzancką, że dostali tam w kość, zobaczyli, jak się śpi w stogu siana albo na kartoflisku na jesieni, przykryty własnym płaszczem w kałuży, to dopiero zobaczyli, jak wygląda konspiracja od tej strony, do jakiej byli przygotowywani, czyli do walki, do tego, co było ich celem w przyszłości, do powstania powszechnego. I to szkolenie wyróżniało się. Materiały na przykład Centralnej Szkoły Podchorążych z Warszawy, którą kończyło około 750 chyba podchorążych, a drugie tylko tyle było w toku szkolenia w momencie wybuchu Powstania Warszawskiego, są przekazane do Muzeum Wojska Polskiego. Można popatrzeć, jakie przedmioty, jak były wykładane, przez jaką kadrę oficerską, jak wyglądały egzaminy tych ludzi i materiały pomocnicze, podręczniki, broszury, mapy, atlasy broni i tak dalej. To wszystko jest.
Najwybitniejsza pomoc dla podchorążówek to jest podręcznik dowódcy plutonu strzeleckiego w 1943 roku, wydany drukiem, 400 stron maczkiem wydane drukiem, w twardych oprawach. Oczywiście kamuflaż, pierwsze strony są niby to, że jest książka przedwojenna, ale to był podręcznik, który służył wszystkim innym podchorążówkom. Tego wydano bardzo dużo, to nakład był olbrzymi i z tego się żołnierze uczyli. Tam były całkiem nowe rozdziały w stosunku do podręcznika przedwojennego, typu walki partyzanckie w mieście na przykład, czego normalnie w szkołach podchorążych przed wojną nie przewidywano. W ogóle oddziały w lasach i tak dalej. Całe nowe rozdziały. Do tego załączniki to są atlasy broni, nowej broni, której nie było. Nie można było tego przedrukować z podręczników przedwojennych, bo przecież wchodziło mnóstwo nowej broni, która była cały czas w użyciu. I to uzupełniano właśnie tymi atlasami i tak dalej. To jest ta druga rzecz i to jest wskazywane w prasie konspiracyjnej innych organizacji, która przyciąga ludzi do Narodowych Sił Zbrojnych. Jeśli chodzi o działania praktyczne, o to, o czym mówiliśmy, o tej tak zwanej wojnie domowej w podziemiu, o walkach z komunistami, to w praktyce, tak jak wspomniałem, Armia Krajowa robiła tego więcej i lepiej, bo była większa oczywiście i lepiej uzbrojona, a szczególnie na Kresach, gdzie nie było możliwości być neutralnym wobec band sowieckich, to była praktycznie wojna podczas wojny, druga wojna. I tam się dowództwa okręgu wileńskiego, nowogródzkiego nie patyczkowały z Sowietami. Wprawdzie instrukcje zewnętrzne z komendy głównej były inne, że bolszewicy to są nasi sojusznicy naszych sojuszników i tak dalej, ale tam na co dzień lała się krew i Armia Krajowa musiała bronić miejscowej ludności. Tak jak mówię, robiła to na większą skalę niż NSZ, ale dzisiaj NSZ jest obarczany tą rzekomą wojną domową. I tak jak instrukcje Armii, Akcji Specjalnej NSZ-owskiej już od grudnia 1942 roku mówią wprost o obronie ludności polskiej przed bandytyzmem i cały czas, żeby na to kłaść nacisk, że oprócz akcji antyniemieckich, które mają być wyważone, mają być tak przeprowadzane, żeby nie było represji na ludności polskiej, o czym zaraz wspomnę, jakie były skutki, to równorzędnie na co dzień musi być cały czas obrona ludności polskiej przed bandytyzmem. Takie same instrukcje wychodzą z Komendy Głównej Armii Krajowej. 31 lipca, czyli pół roku później po NSZ-owcach, komendant Sił Zbrojnych kraju, generał Tadeusz Komorowski, Bór, pisał w instrukcji dotyczącej zapewnienia bezpieczeństwa terenowego. Bezpieczeństwo i porządek publiczny nie istnieją.
Okupant nie przeciwdziała temu stanowi faktycznemu. Z reguły stosuje jeszcze represje na niewinnej, nękanej przez bandy ludności. Ten stan grozi w nasze interesy i plany. Siły zbrojne w kraju muszą podjąć kroki celem podniesienia stanu bezpieczeństwa publicznego w terenie. Polecam komendantom okręgów i komendantom obwodów wystąpić tam, gdzie zachodzi tego potrzeba, przeciw elementom plądrującym bądź wywrotowo-bandyckim. Dla komuny to był argument po wojnie, że AK reakcyjna nakazywała zniszczyć komunistów, bo tak nazywano rzekome oddziały partyzanckie komunistyczne, bandami terrorystycznymi i bandami grabiącymi. Dla Żydów w publikacjach zachodnich dzisiaj to jest argument, że to jest nakaz występowania przeciwko ludności żydowskiej ukrywającej się po lasach. Wiadomo, że Żydzi z plądrowania, z rabunków, z napadów. Samo w lesie nie rosło, zresztą są sprawozdania obu stron, jak wyglądało życie na co dzień. Nie było różowe i dla tych ludzi, którzy w okolicy mieszkali, gdzie takie bandy grasowały, to mówię, było gorsze niż okupant niemiecki, bo Niemcy zaglądali co kilka tygodni, czasami co kilka miesięcy, ale bandy plądrujące przychodziły co noc i ten bandytyzm uprawiały. Co więcej, instrukcje akowskie jeszcze ze stycznia 1945 roku, 8 stycznia 1945 roku, czyli tuż przed rozwiązaniem Armii Krajowej, generał Niedźwiadek Leopold Okulicki nakazuje zaprzestać wszelkich działań zaczepnych przeciwko Niemcom, prowokujących ich do represji i odwetu, a więc działań o charakterze dywersyjnym i sabotażowym, działań mających na celu likwidację wysuniętych i odosobnionych oddziałów wojskowych i posterunków żandarmerii oraz mających na celu zdobycie broni, sprzętu i umundurowania, wreszcie wszelkiego rodzaju napadów na żołnierzy i funkcjonariuszy niemieckich, o ile jest to niezbędne dla samoobrony. I to jest tytuł dla komuny, że AK nie chciała walczyć z Niemcami. A to jest nieprawda. Ta instrukcja mówi wyraźnie, dlaczego tego nie robić i na taką skalę nie robić. Za każdego zabitego Niemca Niemcy rozstrzeliwali 50 lub 100 Polaków. Więc jaki był sens zabić jednego, dwóch, pięciu Niemców? To było proste. Zrobić zasadzkę, zastrzelić, zabrać broń, napisać w sprawozdaniu, wycofaliśmy się bez walki, oddział strat nie poniósł. Ale 50, 100 czy 300 osób poszło wisieć, albo byli rozstrzeliwani, albo do obozów koncentracyjnych. I to była ta nierównowaga sił. Celem polskiego państwa podziemnego, wszystkich ugrupowań niepodległościowych, ogłoszonych w organie Delegatury Rządu Rzeczpospolita Polska w 1943 roku, było sformułowanie: Celem jest ochrona ludności polskiej przed wyniszczeniem. To był cel podstawowy. To był cel główny. Nie wolno było prowadzić nierozważnych akcji. Nie wolno było występować przeciwko Niemcom w taki sposób, żeby represje były wielokrotnie większe. Bo i tak ponosiliśmy straszliwe straty. Celem komuny jest zupełnie coś innego. Z tego terenu mamy instrukcję Moczara, że jak mamy za mało ludzi, bo do Gwardii Ludowej nikt nie chciał iść do Armii Ludowej, nie było chętnych, a dostawali broń od Sowietów, trzeba było kogoś uzbroić. Kogo? Zagospodarowali przede wszystkim bandy rabunkowe na terenie. Przygarnęli ich pod swoje skrzydełka ideologiczne. Dużo, dużo takich przypadków mamy przecież na Lubelszczyźnie także. Tu lokalni historycy teraz to wywlekają na szczęście. Ale oprócz tego im jest potrzeba mięsa armatniego. I te instrukcje są takie. Wykonywać akcje przeciwko Niemcom we wsi lub w pobliżu wsi. Nasi wycofają się bez strat, bez walki, przyjedzie żandarmeria, spacyfikuje wieś. Młodzi uciekną do lasu, Niemcy spalą wieś, wymordują resztę starych dzieci, kobiety, a ci młodzi w lesie będą dyszeć żądzą zemsty. I my przychodzimy i dajemy im broń.